Gdy dowiedziałem się, że ostatni film o Deadpoolu wyszedł spod skrzydeł Disneya, stwierdziłem, że muszę go obejrzeć, bo jestem ciekaw, czy jakość tego filmu jest lepsza niż ich ostatnich animacji. Szczególnie, że słyszę coraz więcej głosów, że ten film nawet daje radę. I muszę przyznać, że o ile widziałem poprzednie filmy o Deadpoolu, to było to na tyle dawno, że zupełnie nic nie pamiętam. A nie jestem jakimś strasznym fanem Marvela, żeby oglądać je jeszcze raz. I zanim ktoś mi napisze jakiś niemiły komentarz a propos tego faktu, to w sumie dla mnie te filmy są po prostu mocno powtarzalne, bo mam wrażenie, że wystarczy, że zmienią trochę wygląd głównego bohatera i cyk, mają nowy film. Ale na moją opinię może też mieć wpływ to, że gdy czekałem na trzeci film o moim ulubionym superbohaterze, to postanowili go wycofać. I ja rozumiem, że może nie jest tak popularny jak Deadpool, więc im wybaczam.
Ale nie zapominam.
Zaczynamy od tego, że Deadpool bawi się w nekromantę, żeby móc udawać, że ma przyjaciół. Potem zjawiają się prawdziwi ludzie i mówią mu: hej, możemy być twoimi kolegami? Na co on mówi: bo jest introwertykiem i strasznie się wstydzi. Potem mamy trochę tańca i tą piosenkę. I nie zrozumcie mnie źle, ta piosenka mega pasuje i w ogóle, ale to jedna z tych toksycznych piosenek, które jak się raz usłyszy, to przez tydzień leci wam w głowie i nic się nie da z tym zrobić. A niech cię Marvel! W każdym razie mamy brutalność, krew i flaki, ale też całkiem kreatywne napisy z nazwiskami. I ja rozumiem, że mordobicie w tym filmie musi się pojawić, ale jak dla mnie ta scena trwa trochę zbyt długo. No ale pewnie się czepiam. W końcu cofamy się do przeszłości przez dupę głównego bohatera i Deadpool jest na rozmowie kwalifikacyjnej, żeby zostać Avengersem. Ale gdy Gruby pyta go: dlaczego jeszcze nie subskrybujesz Seriyana? Przecież wiesz, że do końca roku chcemy zebrać sto tysięcy członków. Więc serio, jakbyście mogli kliknąć suba, to by było super, a Gruby tak naprawdę powiedział: dlaczego właśnie ciebie powinniśmy zatrudnić? Bo chcę zaimponować dupeczce, co nie? Niestety to nie jest odpowiedź, na którą Gruby liczy, więc Deadpool sobie z niego żartuje.
Wszyscy ci się gapią na bebech, bo jest kurwa gigantyczny.
Więc musi zostać sprzedawcą samochodów i jak wraca z roboty, to przyjaciele robią mu przyjęcie niespodziankę, bo ma urodziny. Ale nie bawi się zbyt dobrze, bo wolałby teraz spuszczać bęcki z Wolą. Jak dla mnie to dosyć oczywista fabuła i mam wrażenie, że widziałem podobny motyw już kilka razy, ale pewnie znów się czepiam. Potem próbuje zrizować swoją byłą, ale ona mówi mu: sorry, nie jesteś Sigmą jak mój obecny chłopak. Więc już nie Deadpool wygłasza mowę, jakich to ma wspaniałych przyjaciół i jaki to szczęśliwy jest. Przychodzą te ziomeczki, z którymi bił się wcześniej, z tym, że oni się jeszcze nie bili, bo to wcześniej była przeszłość, więc się jeszcze nie znają i dopiero teraz widzą się pierwszy raz i... No wiecie, o co mi chodzi. W każdym razie mówią, że jak będzie ich kolegą, to załatwią mu kolejną rozmowę o pracę, więc on z wielką chęcią idzie z nimi. Okazuje się, że główny bohater
Oczywiście.
jest wybrańcem, który ma zbawić wszystkie wszechświaty, bo ta organizacja zajmuje się wymiarami i czasem. Więc dyro tej organizacji obiecuje Deadpoolowi, że zostanie Avengersem, przez co on tak się podnieca, że aż musi zostać obmacany przez jakiegoś brodatego dziada. Deadpool wraca do Dyra i mówi: ale zarąbiście, pochwalę się ziomeczkom i powiem dupeczce, że w końcu jestem gigaczadem, ale będę miał riz! Co do Skibidi, ty jesteś z Ohio, że nic nie rozumiesz, twój wymiar będzie miał Elris, bo nie ma w nim już głównego gigaczada. Co do Sigmy? Przecież ja żyję. Ha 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 ha. Ty to nawet nie jesteś Sigmą, nie to co Logan. Deadpool się obraża i wysprzęgla piąchę Dyrowi i teleportuje się w pizdu. I dla odmiany mamy
Więcej brutalności.
I on nie ogarnie, jak używać szponów swojego martwego przyjaciela, przez co jedną ręką utknął w kroczu, a drugą w dupie. I może ja nie mam poczucia humoru, ale jak dla mnie jest to po prostu słaby żart. Ale pewnie się czepiam. Teraz Deadpool skacze po różnych wymiarach, żeby znaleźć wersję Wolverine'a, która go doszczętnie nie zmasakruje. I w końcu mu się udaje, ale niestety ta wersja ma małe szpony i Deadpool mówi, że ha ha ha, to pewnie jak twój ku... Ale żart jest tak suchy, że Logan obala całą butelkę soku z gumy jagód naraz i Deadpool zabiera go do dyra, który ogólnie nazywa się Paradoks. Ale on nie chce ich słuchać, bo ma przerwę na kanapkę, więc wysyła ich na wypistów, czyli wymiar zwany Voidem. I teraz dla odmiany mamy...
Więcej brutalności!
Choć muszę przyznać, że efekty specjalne i pomysł na sceny jak ta są dosyć kreatywne, więc plus za to. Przyjeżdżają ziomki z Mad Maxa i teraz zamiast ze sobą biją się z nimi. Ci prowadzą ich do dziewczynki po chemioterapii, bo ona zawsze chciała poznać swoich superbohaterów. Trochę mało śmiesznych żartów dalej mamy...
Jeszcze więcej brutalności!
Logan zabija Łysolkę, ale jednak nie zabija Łysolki, więc nasze duo ucieka, ale z racji, że już trochę się zmęczyli, to robią przerwę na jedzonko. Poznajemy Piespula i Gaypula, który daje im auto. I teraz mają małą, malutką sprzeczkę, więc dla odmiany mamy...
Więcej brutalności!
I mimo że podczas walki całkiem zniszczyli auto, to jakiś tajemniczy ktoś nim odjeżdża, ale pewnie się czepiam. Okazuje się, że
Oczywiście!
znaleźli ich inni bohaterowie Marvela, którzy są w Voidzie, więc urządzają sobie mało wnoszące pogaduchy, a Logan robi sobie ognisko z tą dupeczką i on z racji, że jest super cool złodupcem, to mówi: sorry maleńka, ale nie będę wam pomagał w walce z Łysolką. A ona mówi: ale Logan, nie damy rady bez ciebie, ja wiem, że masz dobre serduszko, dawaj, będzie fajnie. Ale okazuje się, że jednak nie jest fajnie, bo musiał całą drogę siedzieć w bagażniku. A Deadpool i Logan idą wręczyć prezent dziewczynce po chemioterapii w postaci kasku rowerowego, bo wtedy straci swoje moce. Ale jednak ten plan jest taki średni, bo
Oczywiście!
okazuje się, że ona jest jedyną osobą, która może im pomóc się teleportować, więc Logan jej mówi: wiesz co, znałem twojego brata i on był dobry, ale ty jesteś zła, ale on był dobry, więc ty możesz być też dobra. I ona oczywiście zapomina, że jest złolem i otwiera im portal do domu. Oni biegną do tego portalu bez zastanowienia, mimo że ich ziomeczki praktycznie giną na polu bitwy. Czyli w sumie ta Łysolka jest dobra, bo im pomaga, a oni są źli, bo zostawiają swoich przyjaciół i myślą tylko o sobie, ale pewnie się czepią. Łysolka po dosłownie minucie znudziła się tym byciem dobrą i wraca do bycia złolem, więc mówi, że chce zniszczyć wszystkie wszechświaty, bo tak i chuj. I mimo że przecież mogła zacząć ten plan niszczenia wszechświatów w dowolnym momencie, to zupełnie przypadkiem zrobiła to dopiero po rozmowie z głównymi bohaterami. Ale pewnie znów się czepiam. Później mamy Deadpoolocepcję, bo ta armia Deadpooli pracuje dla Łysolki i chcą zabić O G Deadpoola, ale żeby się uratować, on używa Gaypoola jako tarczy. A do Logana nie strzelają, bo przecież on trzyma pieska. No i teraz Logan i Deadpool wychodzą z ukrycia i mimo że dosłownie sekundę temu armia Deadpooli strzelała jak szalona, to teraz oczywiście dają im zrobić cool wejście w slow motion. Bardzo miło z ich strony. A z racji, że dawno nie było, to mamy Przyjeżdża ziomek z pracy O G Deadpoola i żeby było śmiesznie, to okazuje się, że każdy Deadpool w swoim wymiarze ma takiego ziomeczka i go bardzo lubią, więc
Więcej brutalności! Oczywiście!
zapominają, że jeszcze przed chwilą walczyli i lgną do tego typa, dzięki czemu nasze duo ma drogę wolną do Łysolki. Okazuje się, że żeby ją powstrzymać, trzeba zrobić coś, czego nie przeżyje nawet Deadpool i Wolverine.
Więc oni się sprzeczają, kto powinien iść, ale Deadpool ostatecznie przechytrza Wolverine'a i on idzie. No i wiadomo, teraz mamy typową końcówkę z dramatyczną muzyką. O nie, ona prawie zniszczyła świat, a mu to tak ciężko idzie, chyba mu się nie uda.
O nie, jesteśmy zgubieni.
Ale w ostatniej chwili wbija Wolverine i mu pomaga tylko po to, żebyśmy mogli zobaczyć jego sześciopak. Potem eksplozja, światło, zgliszcza. I Dyro mówi, że och, szkoda, że zginęli, ale oczywiście dosłownie w tym momencie okazuje się, że żyją, bo uratowała ich siła przyjaźni. Wow, kto by się spodziewał? Paradoks jest wysłany do Voidu, a oni są super ziomeczkami i jedzą kepsa. A na sam koniec Deadpool mówi nam morał, czyli nie musi znać cię cały świat, ważne, żebyś miał przyjaciół. Podsumowywując, ogólnie film nie jest zły, efekty specjalne są spoko, a sama historia jest okej, ale główna złol jest momentami po prostu głupia i dlatego to wszystko się udaje. Jak dla mnie jest przesyt brutalności i żartów, ale rozumiem, że to nieodłączny element tych filmów. Więc jeśli jesteś fanem Marvela i kina akcji, myślę, że będziesz bawić się znacznie lepiej niż ja, a ja bawiłem się wcale nie tak źle, a parę razy nawet się zaśmiałem. Jak zwykle pozdro dla... Pamiętajcie, że możecie wbijać na naszego Discorda, wysyłać mi memy na Insta i zostać wspierającym kanał. Pa, pa!